Jestem zmęczony formą wywiadów.
Jestem trochę zmęczony, bo temat, który się najczęściej pojawia, to mam taki pomysł rozmowy z ciekawymi ludźmi.
Mhm.
No mówię, no petarda, tak? Nie słyszałem w ogóle nigdy tego pomysłu. Fakty są takie, że robimy to dla słuchaczy i też jest to najbardziej pierwotna jakaś taka forma rozmowy. Też zanim podcasty, no to wiecie, pytanie na śniadanie, Dzień dobry TVN. Więc ja też nie mam zamiaru wysadzać zamkniętych drzwi i mówić, nie, teraz wszyscy róbcie reportaże. Faktycznie, no jestem trochę zmęczony, ale to też się najlepiej ogląda. Jedyny wektor, jaki mogę pokazać, to bardzo kibicuję formatom, które zasięg budują na prowadzącym, że jak przeglądacie wywiady, tam macie ten, to nie wybieracie, że który gość, tylko niezależnie jaki jest gość, to odpalacie tę rozmowę.
No tak. No nie podróżujesz za tym, co teraz jakby na pudelku, czyli tu nagle się pojawia taka postać, czy taka, jak która jest w jakimś tam podcaście przy okazji, ale ona trenduje, bo jest teraz na tam jakąś hot osobą, tylko faktycznie śledzisz pewien format i jakąś formę rozmowy, czy w ogóle jakiegoś dzieła, które po prostu ktoś tworzy, a nie konkretnie ta osoba, która jest w tym dziele zaproszona.
Tak.